Powstanie Warszawskie. Co to było? Był to zbrojny zryw Armii Krajowej przeciwko Niemcom w okupowanej Warszawie. Rozpoczęło się 1 sierpnia 1944 roku o godzinie 17, tak zwana godzina W. Celem było wyzwolenie stolicy przed wkroczeniem Armii Czerwonej, by pokazać, że Polska jest niezależnym państwem. Dlaczego ono wybuchło? Niemcy byli w odwrocie, Armia Czerwona napierała i zbliżała się do Wisły. Polskie podziemie chciało uniknąć sowieckiej dominacji i liczyło na pomoc aliantów. Plan był jasny: wyzwolić Warszawę samodzielnie, zanim Sowieci wejdą do miasta. Dowództwo AK uruchomiło plan Burza, kulminacją miało być powstanie w stolicy. Siły i liczby. Armia Krajowa posiadała około 50 tysięcy powstańców. Mieli oni do dyspozycji około 3000 broni maszynowej, kilkaset karabinów, pistoletów, butelki z benzyną czy też ręczne moździerze. Brakowało broni, amunicji, żywności czy leków. W mieście znajdowało się około 900 tysięcy mieszkańców, którzy wspierali powstańców. Niemcy początkowo posiadali około 15 tysięcy żołnierzy, jednak potem ściągnięto kolejne dywizje. Posiadali oni wsparcie pancerne, artyleryjskie czy lotnictwo. Oddziały SS, kolaboranci, Rosjanie, Ukraińcy, Azerowie.